Cześć, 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 dzień dobry, witam Was serdecznie. Coś u mnie jest ciemny ekran, zaraz zrobimy, żeby było jasno. Jest, nastała jasność. Ok, zaczynamy już. Z moich obliczeń wynika, że 13. dzień wyzwania Zaczynaj z wizją końca, czyli to już jest drugi nasz nawyk. Jaki? 7 nawyków skutecznego działania. Tak, drugi nasz skuteczny nawyk. Dobrze, mam nadzieję, że weekend Wam minął cudownie, fantastycznie, wspaniale, że naostrzyliście piłę. U mnie było dosyć intensywnie, raczej pracowicie. No nic, czasem takie weekendy się zdarzają. Zanim zaczniemy, o, jest ktoś ze mną już, cześć, witam Cię serdecznie. I co? Pierwsze pytanie, jak się macie? Mam nadzieję, że dobrze. Dwa, czy macie swoje sekretniki, notatniki, żeby można było zapisać zadania? Dzisiaj będziemy określać role i cele, ale zanim do tego przejdziemy, gdzie jest mój pomocnik? Zanim do tego dojdziemy, to pamiętajcie, że przeczytam szybko checklistę z pierwszego wyzwania bądź proaktywny. Po co? Żebyśmy pamiętali, że należy cały czas ten pierwszy nawyk wprowadzać w życie, bo inaczej nic się nie zadzieje. Tak to już jest. Dobra. No to ja tu mam ściągę moją i jedziemy z koksem. Kto pamięta, co było na pierwszym miejscu? Sprawy, w których chcę być proaktywny, a byłem reaktywny i co z tym zrobiłem? Pamiętacie, powiem po raz któryś z kolei, że pisaliśmy sobie zadania do tego tematu. Zadania, punkty, ile spraw mamy, w których byśmy chcieli być proaktywni, a nie jesteśmy. Więc braliśmy jedną na tapetę, jedną sprawę, metoda małych kroków się sprawdza i później dopiero jak ją zmieniliśmy z reaktywnej na proaktywną, to mogliśmy iść dalej. Oczywiście ta lista cały czas może się wydłużać, może być uzupełniana, tak? Czyli wyczerpałam listę albo w międzyczasie coś się pojawiło, no to siłą rzeczy, jeżeli wciąż jestem gdzieś reaktywny, reaktywna, to dopisuję sobie do listy i biorę się w odpowiednim czasie za to. Dobra, dwa, obszary, w których chcesz wprowadzić proaktywną atmosferę. Trzy, język proaktywności. Ja do tej pory mam ustawiony w telefonie, szukam telefonu, przecież mówię do niego. Dalej mam w telefonie ustawione przypomnienie, tak, które mi przypomina, że tak, mogę, to moje hasła, ten mój język proaktywności, tak, mogę, potrafię, chcę, trening czyni mistrza, chcę, mogę, jeśli chcę. Przyjrzyjmy się, co mogę, zobaczmy, przyjrzyjmy się, co mogę z tym zrobić. Każdy będzie miał inne słowa, inne wyrazy, takie mocy przybywaj. <laughs> Nazywam to tak ten zestaw wyrazów mocy przybywaj, takie, które mi dają powera i zmieniają moje nastawienie, czyli zmieniają mój sposób myślenia, a potem zmieniają moje decyzje, które podejmuję, tak? Bo nie zostawiam tej sprawy, tylko Podejmuję działanie i patrzę, co z tego wychodzi. Dobra, 4. Krąg wpływu, 5. Problemy podlegające Twojej kontroli, 6. Pożegnanie sytuacji, na które nie mam wpływu. Pamiętajcie, warto ją zapisać sobie choćby na małej kartce, jaką macie pod ręką i niech sobie leci gdzieś tam. Niech Wam nie zaprząta już głowy i niech Wam nie zatruwa życia. 7, 7, 7, 7 to tak. W czym chcesz być lepszy? Lepszy lider, lepszy prowadzący, lepszy ojciec, matka, szef. Tu możemy wpisać każdą rolę. Każdy z nas pełni kilka ról w życiu i możemy sobie każdą rolę tutaj wpisać, że chcemy być w tym lepsi. 8. Analiza dotychczasowych błędów i doświadczeń. Też warto sobie zapisać, przeanalizować, wyciągnąć wnioski i zastosować. No po co nam te doświadczenia, jeżeli nie wiemy, czy są dobre dla nas, czy warto dalej je powtarzać, czy ich nie chcemy. Warto sobie odpowiedzieć. 9. Zobowiązania wobec siebie i innych. Czy świadomie już podejmujesz zobowiązania wobec siebie i je realizujesz, czy nie? A może podejmujesz łatwo zobowiązania wobec innych, ich też nie realizujesz. Najlepsza jest równowaga, więc dobrze jest świadomie wybrać zobowiązania, zdecydować się, że czegoś się podejmę i to zrealizować. No chyba, że tak nie chcecie. Oczywiście wszystko to, co mówię, to jest dla tych, co chcą. Przyjrzyjcie się temu. Dobra, jak tam z tymi zobowiązaniami? 10 sytuacji, w których chcesz być częścią rozwiązania, nie problemu. To trochę podobne jest do tych pierwszych, gdzie chcę wprowadzić proaktywną atmosferę albo gdzie chcę być proaktywny, a byłem reaktywny. Tak myślę, że to się łączy. 10, 11. Za co wezmę odpowiedzialność? Za co wezmę odpowiedzialność w tym tygodniu? Za co wezmę odpowiedzialność dzisiaj, w tym dniu? I jak ktoś ma takie małe karteczki lub większe, może sobie zaraz, żeby to nie była tylko checklista sucha, można sobie zapisać w tym tygodniu albo teraz, dzisiaj wezmę odpowiedzialność za, no weźmy jakąś sprawę, która Was męczy i którą nie doprowadziliście do końca, a którą chcecie zrealizować, zrobić, mieć ją z głowy, bo Was męczy, bo by Wam w czymś pomogła. Dobra, o to mi chodzi. Więc zapisujemy sobie na kartce jakieś hasło. Ja sobie zapisałam, wiem, co to dla mnie oznacza. Sobie przyklejam i voilà, już się tym zajmę dzisiaj, tak? I tu będzie kwestia właśnie, za co wzięłam odpowiedzialność, jeszcze tego nie zrobiłam. Ok, no to tyle. Tyle z tej checklisty. I co? Muszę zamknąć mojego komputerosa, ponieważ pewnie będzie znowu szumiał. Tak jak ostatnio dziewczyny mówiły. I już teraz nie będzie nam nic przeszkadzało. Dobra, no to jedziemy z określaniem ról i celów. Napisałam sobie tutaj, że warto, że będziemy mówić jak już przejdziemy wszystkie te podrozdziały, rozwiniemy kwestię afirmacji bardziej, bo ostatnio widzę, ona jest na Na tapecie. Dużo osób o tym mówi. O, cześć Joanna, witam Cię bardzo serdecznie, miło. Dobra, ja sobie zapisuję, że mamy popracować, osobny jeden odcinek zrobić na afirmacjach. Cześć, czy ja znowu nie zrobiłam... Czy ja robię to na Mastermindzie? Mam nadzieję, na grupie mastermindowej. Chyba nie. Ups. No nic, trudno, jak już zaczęłam. 10 minut, no to już tu skończę. Dobra, określanie ról i celów. Lewa. Słowo logiczna półkula mózgowa staje się oczywiście ważna także wtedy, pamiętacie, robisz live na swoim prywatnym. Cześć Natalia, teraz się zorientowałam, że znowu kolejny raz nie robię na mastermindzie. No nic, już tu zostawię, potem przekopiuję. Ja się przekopiuję, wrzucę linka. Om, pokój, pokój, spokój, spokój. Dobra, idziemy. Lewa, słowno-logiczna półkula mózgowa staje się oczywiście ważna także wtedy, gdy usiłujesz zebrać wyobrażenia, uczucia i obrazy prawej półkuli i wyrazić je słowami w swojej misji życiowej. Podobnie jak ćwiczenia oddechowe pomagają zintegrować ciało i umysł, tak pisanie jest rodzajem aktywności psychoneuromięśniowej, która tworzy pomost pomiędzy świadomą i podświadomą częścią mózgu. Pisanie oczyszcza, krystalizuje i nadaje wyrazistość myślom oraz pomaga podzielić całość na fragmenty. Trochę naukowo to brzmi, no ale okej, przejdziemy to. Każdy z nas ma kilka różnych ról w życiu. O, dzisiaj to mówiłam. Obszary rzeczywistości, za które jesteśmy odpowiedzialni. Ot choćby ja. Moje realne to jednostka ludzka, mąż, ojciec, nauczyciel, członek kościoła i biznesmen. Każda z nich jest ważna. Jednym z głównych problemów, przed jakimi stoją ludzie pragnący stać się w życiu bardziej skuteczni, jest zbyt wąskie myślenie. Chyba się z tym zgodzę. Tracą poczucie proporcji, równowagi, naturalnej ekologii, niezbędnej do efektywnego życia. Zdarza się, że praca pochłania ich do tego stopnia, że zaniedbują własne zdrowie. W imię zawodowego sukcesu mogą także zaniedbać najcenniejsze w ich życiu więzi. I tak często się zdarza. Może się okazać, że Twoja misja życiowa będzie znacznie bardziej wyważona i łatwiejsza do realizacji, gdy podzielisz ją na konkretne obszary działalności i będziesz mówić o celach, jakie chciałbyś w tych działaniach osiągnąć. Myślę, że to ułatwi sprawę. A zwłaszcza jak ktoś zaczyna z wyznaczaniem celów. Spójrz na swoją rolę zawodową. Możesz być sprzedawcą, menadżerem lub wytwórcą. Jakie są Twoje zamiary na tym polu? Jakimi wartościami powinieneś się kierować? Pomyśl o swoich osobistych rolach. Męża, żony, ojca, matki, sąsiada, przyjaciela. Ja bym dodała jeszcze córki, syna.
O co Ci chodzi w tym wypadku? Co jest dla Ciebie ważne? To często się będzie chyba w tej książce bardzo, bardzo często powtarzać. W coachingu zresztą też jest. Co jest dla Ciebie ważne? O co Ci tak naprawdę chodzi? Co jest dla Ciebie tak naprawdę, naprawdę ważne? Pomyśl o rolach społecznych na polu politycznym, społecznym, na polu organizacji ochotniczych i charytatywnych. Jeden z członków kierownictwa dużego zakładu pracy skorzystał z pomysłu podziału na role i sporządził deklarację swojej misji życiowej następującą. Moja misja to życie spójne, zgodne z sumieniem oraz przyczynianie się do lepszego życia innych. Na razie zrobię chwilę przerwy, bo czas, żeby sobie wziąć sekretnik, notatnik, coś do zapisywania, bo bez działania nie przejdziemy z jednego punktu do drugiego. Musi się coś dziać, musi być ruch, musi być działanie. Dlatego wracam do tych ról. Wypisz sobie, jeżeli jeszcze nie wypisywałeś, albo masz jakieś cele i teraz będziesz już określone, spisane, może do każdej roli, może tylko w kwestiach zawodowych i będziesz mógł sobie zweryfikować, jakie cele miałeś do tej pory zapisane, a jakie teraz Ci wyjdą. No i można je zaktualizować. Może się okaże, że te cele wcale nie są jakieś aktualne, a Ty cały czas pracujesz nad tym, żeby się zrealizowały. Więc uwaga, pierwsze pytanie, pierwsze zadanie na dzisiaj. Rola zawodowa. Jaki ja tam mam cel, tak? Pierwsza, moja rola zawodowa. Dobrze sobie jest zapisać, sprecyzować. Rola zawodowa. Rola zawodowa. No i jaką rolę zawodową pełnię? Raz, dwa, trzy. Kropki wpisałam, żeby każdy sobie wypisał, tak? Jest. Rola zawodowa, jaką pełnię i teraz mój cel lub cele dla tej roli. Później możemy sobie wypisać, może to być też kilka ról, bo ktoś może pracować jako, nie wiem, załóżmy na dwóch jakichś stanowiskach, tak? Ma dwie role, trzy. To sobie do każdej roli sprecyzujmy, jaką rolę tam w tych kwestiach zawodowych pełnię i jakie mam cele do tej roli. Możecie też zobaczyć, czy tych celi nie jest za dużo, czy się łączą, czy się rozmijają, czy mają coś wspólnego. Dobra. Dwa. I oczywiście pewnie teraz nie wypiszecie, taka mała dygresja, ponieważ musiałaby zapaść tutaj cisza. Albo ja bym gderała jeszcze przez kilka minut, patrzę, która jest godzina, 15 minut jeszcze mamy. Gderałabym tutaj A wy byście się może nie mogli skupić, dlatego zachęcam, jak tylko skończę, albo będziecie mieli chwilę dzisiaj dla siebie, oczywiście zawsze mówię, w miejscu odosobnienia, gdzie nikt nie będzie Wam zaglądał przez ramię, co Wy tam robicie, nie będzie Was oceniał, czy to mądrze, czy głupie, czy złe, tak żebyście mieli to czas dla siebie, to poczucie bezpieczeństwa, że możecie sobie popisać sami ze sobą. Dobra, i przeanalizować to, bo to jest ważne. Samo zapisanie nic nie daje. Dobra, no i rola zawodowa, cele. I teraz bierzemy sobie na tapetę te role, które prywatnie pełnimy, tak? No i znowu role w życiu prywatnym. To będzie drugie zadanie. No i znowu piszemy, jakie role w życiu prywatnym pełnię. I znowu tu przypominam, może być, tak? Role w życiu, tak nabazgroliłam szybko, ale wiecie, o co chodzi. Role w życiu prywatnym może być właśnie mąż, żona, przyjaciel, kto tam jeszcze mamy, wytwórca, nie, to nie w życiu prywatnym, sorry. Mąż, żona, ojciec, matka, sąsiad, przyjaciel. Ok, i znowu, jakie cele tam realizujemy, jakie cele tam pełnimy. Nie pełnimy, tylko jakie chcemy cele zrealizować. I znowu warto się pokusić o to, żeby dużo czasu na to poświęcić, żeby się w to zaangażować, żeby nam wyszło faktycznie, jakie mamy cele i czy one są aktualne. I to będą pytania do tych dwóch zadań. Oczywiście u mnie muszą być pytania, bez tego ani rusz. Jak już sobie wypiszecie wszystkie role w życiu prywatnym, jakie pełnicie i jakie macie cele, być może nigdy ich nie określaliście, warto się o to pokusić. Chyba że ktoś nie chce, no to oczywiście nie trzeba. Ale tutaj pracują osoby, które chcą to przeanalizować i chcą nad tym pracować. No dobra. Czyli role w życiu prywatnym, jakie pełnię, może być ich z 5, 10, może więcej. I do każdej roli jakiś cel albo kilka celów, celi. Dobra. I teraz pytania, jak już sobie później wypiszecie wszystkie cele, to zadajcie sobie pytania, czy one są aktualne. A nawet wcześniej zadałabym sobie pytanie, czy te cele są moje. Czy te cele są moje? Czy są one narzucone? Czy ktoś mi je narzucił? A ja kiedyś je kupiłem i w ogóle nie zastanawiałam się, czy są moje. Więc to jest ważne, żeby sprawdzić, żeby je zweryfikować, żeby się nie okazało, tak jak ostatnio komuś znowu mówiłam, żebyśmy się wspinali na, i to jest bardzo popularne hasło i chyba wiele osób już to słyszało, żeby się wspinać na właściwą ścianę, wchodzić pod właściwej drabinie, żeby się nie okazało, że w ogóle tego nie chcieliśmy i nie o to nam chodziło. Jest tu takie pytanie właśnie, o co Ci chodzi w tym wypadku? O co Ci chodzi w tym wypadku? Czyli co chcesz w tych rolach osiągnąć?
Co jest dla Ciebie ważne? Czy te cele są dla mnie ważne? To też dobre pytanie. Już je zapisuję. Czy te cele są dla mnie ważne? Wszystkie. Jeżeli ktoś nie jest pewny, no to trzeba się pochylić nad tym pytaniem, nad danym celem. Zapisać sobie być może ten cel na kartce jednej jedynej, tylko tej dedykowanej. Akurat mam tu taką małą, ale weźmy dużą kartkę A4 i zapiszmy ten cel i się zastanówmy, czy to jest nasz, czy nie nasz, popatrzmy na niego. Powinno zaświecić, bo odpowiedzi są właśnie w nas. Dobra, czyli pytania, czy one są aktualne, te cele? Może nie mam. To pytanie, dlaczego nigdy ich nie ustalam? Być może nie chcę. A jeżeli chcę, to jakie te cele powinny być? Jakie te cele chciałabym osiągnąć? A czy te cele są moje i czy te cele są dla mnie ważne? Dobra, co tam dalej mamy? Jeszcze rzucę okiem, czy nie przeoczyłam jakiegoś pytania. Nie, dobra. Ale oczywiście zawsze mówię, że można się pokusić o jakieś inne pytania. Czyli jeżeli coś ja mówię, robimy jakieś zadania i mówię jakieś pytania do danego zadania, a Wam przychodzą do głowy inne, to oczywiście zapisujcie te pytania i odpowiedzcie sobie. Dobra, jedziemy dalej, aby wypełnić tę misję. Ja już mówiłam parę razy o tej misji i znowu wracamy, więc jest to ważne. Przynajmniej dla autora. Dobra, jedziemy. Nie mamy już dużo czasu, ale myślę, że skończymy. Dobra, o czasie. Aby wypełnić misję. Aby wypełnić tę misję, przypominam tę misję tego gościa, czyli moja misja to życie spójne, zgodne z sumieniem oraz przyczynianie się do lepszego życia innych. Aby wypełnić tę misję, co robi gość? Kocham bliźniego. Wszędzie szukam miłości, kocham każdego, nie bacząc na jego sytuację. 2. Jestem gotów do poświęceń. Poświęcam czas, zdolności, wszelkie inne środki, aby wypełnić swoją misję. 3. Inspiruję. Uczę przez przykład, że wszyscy jesteśmy kochanymi dziećmi Ojca Niebieskiego i z Jego pomocą możemy pokonać każdego Goliata. 4. Mam wpływ. To, co robię, odbija się pozytywnie na życiu innych. To z tym wpływem mi się podoba. Następujące role są w moim posłannictwie najważniejsze. Mąż. 1. Moja żona, czyli pełni rolę męża. Moja żona jest najważniejszą osobą w moim życiu. Wspólnie przyczyniamy się do harmonii, dajemy owoce pracy, miłości bliźniego oraz gospodarności. 2. Ojciec, czyli jego druga rola. Pomagam dzieciom doświadczać stopniowo coraz większej radości w życiu. 3. Syn i brat. Jestem tam, często, by dawać miłość i wsparcie. 4. Chrześcijanin, czyli te kwestie religijne też możemy tutaj sobie wpisać rolę, jakie tam pełnimy. Bóg może na mnie liczyć, dotrzymam naszego przymierza i służyć będę Jego dzieciom. Oczywiście Wy nie musicie mieć tego w swojej misji i nie musicie też takiej roli pełnić, to jest przykład.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sąsiad. Przez moje uczynki przeziera miłość Chrystusa. 6. Agent zmian. <laughs> Agent zmian. Podoba mi się to określenie. Dla dużych firm jestem katalizatorem w ich dążeniach do najwyższych osiągnięć. Dobra, aż sobie zaznaczę. Moim oczojebkiem. Dobra. I ostatnie. Uczeń, co uczeń, czyli pełni rolę ucznia w życiu. Dobre podejście. Uczeń. Codziennie uczę się czegoś ważnego. To też mi się bardzo podoba. Daje do myślenia. Inaczej całkiem fokusuje moją świadomość na to, co się dzieje, jak będzie wyglądał mój dzień. Dobra, na koniec. Zapisanie własnej misji w terminach ważnych życiowych ról daje poczucie równowagi i harmonii. Określa jasno każdą z tych ról. Możesz systematycznie je przeglądać, aby być pewnym, że nie zaabsorbowała cię wyłącznie jedna z nich, podczas gdy zaniedbujesz inne, równie ważne, a może nawet ważniejsze. I znowu, ja mówiłam o tych misjach i było w tamtym tygodniu pisaliśmy naszą misję. Zaczęliśmy nad nią pracować, więc warto sobie wrócić i zobaczyć, co tam wypisaliśmy. Czy jak rozbijemy je na role, to się zgadza? Czy się pokrywają nasze cele, nasze wartości, to co chcemy. Dobra, teraz nie mogę tego znaleźć w książce, ale pamiętajcie, był. Jeżeli ktoś nie oglądał, bo znowu robię nie na tym profilu, co trzeba, nie robię na mojej grupie mastermindowej, moja wina, to tam sobie znajdziecie ten dzień, w którym pracowaliśmy nad tym. Dobra. Po wyodrębnieniu ról możesz pomyśleć o ostatecznych celach, jakie chciałbyś w każdej chwili osiągnąć. I znowu wracamy do prawej półkuli. Znowu korzystamy z wyobraźni, kreatywności, sumienia i inspiracji. Jeżeli cele będą przedłużeniem misji życiowej opartej na prawidłowych zasadach, to będą się zasadniczo różnić od celów zazwyczaj stawianych przez ludzi. I tu się zgodzę. A wy nie zgadzajcie się ze mną, tylko sobie sami sprawdźcie, jak to wygląda u was. Będą pozostawać w harmonii z właściwymi zasadami i sprawami naturalnymi, które dają większą moc do osiągnięcia tych celów. Nie są to zaledwie przyswojone przez ciebie cele innych, są twoje własne i jest zupełnie inaczej, gdy mamy swoje, nie narzucone przez innych. Są odbiciem twoich najskrytszych wartości, niepowtarzalnych zdolności, bo każdy ma takie. Twojego poczucia misji wyrastają z dokonanego przez ciebie wyboru życiowych ról. I tu mój mały komentarz. Faktycznie, jeżeli sobie popracujemy nad swoją misją i wizją, także życia prywatnego, nie tylko swojej firmy czy swojego związku, swojej rodziny. I do tego sobie wypiszemy, uświadomimy, jakie my mamy wartości i wyznaczymy sami swoje cele w odniesieniu do tego, to w ogóle jakość życia jest całkiem, całkiem inna.
Ale to też moje subiektywne odczucie. Musicie sobie sprawdzić, jak to wygląda u Was, jak to jest. Doświadczcie i wybierzcie. Potem możecie wybierać. Nie chcę mieć swoich celów, chcę realizować cele innych. I to też będzie ok. Skuteczny cel skupia się raczej na rezultacie niż na działaniu. I to też jedziemy, zaznaczamy. Określa miejsce, do którego zmierzasz, a przez to pomaga określić, gdzie się znajdujesz. Dostarcza Ci ważnych informacji, jak się tam dostać i mówi Ci, że przybyłeś na miejsce. Czyli mój nieśmiertelny rysunek do tego. Dobra. Jednoczy Twoje wysiłki i energię. Nadaje sens i znaczenie wszystkiemu, co robisz. Zgadzam się. Wreszcie wciela się w codzienne działanie, przez co stajesz się proaktywny, odpowiadasz za swoje życie i sprawiasz, że każdego dnia dzieją się rzeczy, które pozwalają Ci spełnić Twoją misję. Czyli to wszystko znowu jest połączone. I to jest, myślę, clue tego rozdziału. Role i cele nadają strukturę i kierunek Twojej misji. Jeśli jeszcze nie sformułowałeś tej deklaracji, jest to właściwy moment, by tego dokonać. Samo tylko wyodrębnienie różnych dziedzin swojego życia i określenie dwóch lub trzech najważniejszych rezultatów, jakie według Ciebie powinieneś w nich osiągnąć, da Ci całościową perspektywę Twojego życia i wyczucie kierunków. Omawiając nawyk trzeci, zagłębimy się w zagadnienia celów krótkoterminowych. I to też jest ważne. Ważne, abyś do tego momentu określił zgodnie z deklarowaną misją własne role i cele. Pamiętajcie, cały czas, nie dość, że na początku pamiętamy o pierwszym nawyku, czyli bądź proaktywny, ćwiczę mięśnie proaktywności. Ważne, abyś do tego, o, to też zaznaczę. Dadzą Ci one bowiem podstawy do skutecznego ustalania i osiągania celów w codziennym zarządzaniu życiem i czasem. A ile osób potrzebuje, cały czas szuka szkoleń, warsztatów, książek na temat zarządzania siebie w czasie, swoim czasem, nie tylko w życiu prywatnym, ale też w zawodowym, a może zwłaszcza w zawodowym. Dlatego wszystko jest połączone i trzeba koniecznie pracować nad pierwszym nawykiem, czyli ta checklista. Drukujcie sobie, sprawdzajcie i co? Odhaczajcie, przypominajcie sobie, nad czym pracujecie, nad czym nie. Popracujcie nad tą misją i później będzie, jak przejdziemy już do trzeciego nawyku, to te wszystkie, pierwszy, drugi nawyk będą Wam potrzebne, tak jak w matematyce, tak? Jak się czegoś nie nauczymy, to potem nam to kuleje i jak idziemy dalej, to i tak wychodzi, że czegoś nie mamy, czegoś nie zrobiliśmy. Tak pójdziecie do, nie wiem, jakiegoś konsultanta biznesowego albo będziecie chcieli do specjalisty marketingowego iść, to też jak nie będziecie mieli klienta docelowego określonego, to też albo to będzie Wam kulało, tak? Cały czas będzie ktoś Was o to pytał, bo będą te dane Wam potrzebne. Więc znowu jak coś zaniedbamy na początku, to nam to będzie cały czas później wychodzić na wierzch, przypominać, że tego nie zrobiłeś dokładnie.
Więc zachęcam jeszcze raz, zróbcie to rzetelnie, jeżeli chcecie mieć jakieś efekty. Dobra, Joanna pisze, ja muszę nadrobić pierwszy nawyk, bo dołączyłam 2 tygodnie temu. Patrzę na zegarek. No warto, powiem Ci, że warto. Zrób sobie metodą małych kroków. Może zacznij, nie wiem, raz jeden na tydzień, 2 na tydzień, tyle ile możesz, tak żeby znowu nie przesadzić, bo też z doświadczenia wiem mojego i widzę jak inni, jak się na coś rzucimy, to później musimy odreagować i robimy znowu przerwę, więc żeby tej przerwy znowu nie było, to sobie pomału, małymi krokami zaczynaj słuchać. Może być jeden na tydzień. To wszystko jest proces, to nie jest bieg na 60 metrów na czas. Lepiej, moim zdaniem, pomału, metodą małych kroków i zrobić to faktycznie solidnie, tak żeby Ci to pracowało i Ci to nie ucieknie, bo ja tych live'ów nie zrzucę, znaczy nie usunę ze ściany, będzie cały czas na tej grupie mastermindowej, więc pomału, metodą małych kroków, tak żebyś faktycznie wypracowała to sobie na taki długi czas, żeby Ci to pracowało długoterminowo. Aż postanowisz, że nie chcesz tego nawyku i go chcesz zmienić. Dobra, to ja kończę. Zmieściłam się w czasie. Dzisiaj oczywiście pytania i odpowiedzi, więc jak ktoś ma, to może nadal pisać i wtedy będę w kolejnych tygodniach odpowiadać. A dzisiaj o 9:30, tak, z moich prywatnych, osobistych powodów rodzinnych nie było w tamtym tygodniu i 2 tygodnie temu chyba też, o ile dobrze pamiętam, więc dzisiaj chcę to nadrobić. A mam jeszcze kilka pytań, na które chcę odpowiedzieć, dlatego zachęcam Was. Ja przepraszam, że znowu zrobiłam już drugi raz, mea culpa, <laughs> nie na grupie Mastermind. Zaraz tam to przekopiuję. Życzę Wam pięknego dnia, a my się widzimy jutro o 8:00. Joanna, fajnie, że jesteś, fajnie, że dołączyłaś. Pochwal się za to, pocelebruj to zdarzenie, pochwal się, doceń, że zainwestowałaś ten czas, energię i masz chęci, żeby podziałać. No i co? Serducho jak zwykle dla Was. Pamiętajcie, żeby zrobić zadanie. Jak ktoś będzie miał problem, dylemat, to oczywiście piszcie śmiało, a ja Wam, jak będę mogła, to podpowiem, jak można to inaczej zrobić albo jak rozwiązać daną sytuację. Dobra. No to co? Zostawiam Wam z tym bardzo poważnym dla mnie, moim zdaniem, zadaniem, czyli nasze cele, role, czego ja właściwie chcę, jaka jest moja misja, po co mi to wszystko. No i co? Nowy tydzień, nowy dzień, nowe działania.
A, chciałam się podzielić, bo <laughs> mam nowy pomysł na nowe wyzwania i tutaj będę potrzebowała Waszej rady. Joanna, mam nadzieję, że mi poradzisz. To jest taka kwestia do przemyślenia, bo dostałam informację o bardzo, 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 bardzo ciekawym procesie. I zastanawiam się, jak to zrobić, bo ja też go będę robiła pierwszy raz i myślałam, że zrobimy sobie go razem na żywo. Trwa to minimum 12 tygodni, jeżeli faktycznie się bardzo, bardzo tylko i wyłącznie na tym skupia, więc pewnie to będzie wydłużone, ale zastanawiam się, jak to zrobić i kiedy, bo mamy tych wyzwań trochę. No dobra, ale uwalnia kreatywność, a myślę, że teraz każdemu jest to potrzebne i nie tylko kreatywność. W ogóle robi się efekt wow. No i podobno każdy, kto przejdzie, to faktycznie chwali sobie i poleca innym. I kosztuje to tylko czas, poświęcony czas. No więc kwestia do przemyślenia. A wiadomo, że w kupie siła i razem jest lepiej. No i fajnie też zobaczyć efekty kilku osób, a nie jednej naraz. No dobrze, jutro się widzimy o 8:00. Ja kończę, żeby się przygotować jeszcze i zjeść śniadanie i przygotować się do tego zestawu pytań i odpowiedzi. Miłego dnia Wam życzę i jutro już na grupie mastermindowej. No nie ma w życiu przypadków, być może miałam być tu dla kogoś, kto nie wie, że prowadzę grupę Mastermind i tam są codziennie od poniedziałku do piątku wyzwania o 8 godzinie i trenujemy nawyk, nabywamy nawyk, Zaczynaj z wizją końca. To dla tych proaktywnych, co chcą coś pozmieniać i działać w myśl zasady działaj albo będziesz się dostosowywał. No dobra, dzięki, pa.